Widzowie, miał być super haul za dwieście pięćdziesiąt złotych, dwie paczuszki. No ale jest niestety jedna. Dlaczego? Bo D P D zgubiła moją paczkę. Brawo dla nich. I nie wiadomo co z nią e, na ten czas, kiedy ja to nagrywam, więc przyszła tylko jedna paczka. Tutaj są elementy na sztuki, a niestety paczka z zestawami e, nie przyszła i nie wiadomo co z nią będzie. E, ale miejmy nadzieję, że już wkrótce się to wyjaśni. Śledźcie mojego Instagrama, bo tam też więcej w tym temacie mówiłem. No i co? Otwórzmy chociaż tą jedną paczkę. Trochę ponad sto złotych. A ja tylko przypomnę, że nowe filmy są w każdy wtorek i sobotę. No i w tej paczce są elementy do budowy, widzowie, Lego miasta mojego. Tylko jak się do tego zabrać? Już zaraz to otworzę i co? Może zaraz to otworzę. To jest dziwna paczka, ale dobra, już dostałem się do ś-, no nie dostałem się do środka. Jak to oni to zrobili? Dobra, teraz pykło i zobaczmy, czy co znajduje się w tej paczce. A są tutaj, widzowie, e, klocki na najbliższe trzy odcinki z Lego Miasta, więc trochę tego tutaj jest. E, no i co? To kosztowało mnie sto złotych. Co tu się stało? Czemu ja dostałem takie elementy? <laughs> Ja myślałem, że to są jakieś inne elementy, ale dostałem takie. No dobra. No dobra, wykorzysta się do czegoś. Na szczęście tylko cztery, aż cztery zamówiłem takie elementy. Mamy co? Dużo małych y, groszków. Je zamówiłem, bo, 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 bo przydadzą mi się do jednego z nowych budynków. Tutaj już widzicie po tym wielkim, fajnym elemencie, y, co to będzie za budynek i po tych tutaj y, klockach. Możecie pisać w komentarzach, jak będą włączone, y, jak myślicie, co to będzie za budynek. No fajne są te tutaj y, klocki właśnie z nadrukowanymi zestawami. Takich ciekawszych rzeczy to ten zestaw, widzowie, już złożyłem, kiedy wy to oglądacie. Jest to wyspa więzienna. Już niedługo pojawi się recenzja. No a ten zestaw mam już jakieś pół roku na, u mnie. A trzeciego zestawu jakiś helikopter, tego niestety nie mam, ale ja też nie jestem fanem jakichś helikopterów. Tu jest jeszcze jeden zestaw, widzowie. E, jakiś statek kosmiczny. Mamy też e, brakujące elementy, widzowie, do remizy strażackiej. Chciałbym to w końcu skończyć. Mamy też tutaj schody. Mm, fajny element, przyda mi się do właśnie tego budynku, e, gdzie e, wykorzystam te zestawy Lego. Tutaj kolejny nadruk fajny z napisem Lego. No to mi się przyda, to mi się przyda, widzowie. Mamy też kilka ram, e, Na drzwi. Też fajnie. No mamy na pewno tutaj jakieś typowe białe bryczki. Mamy elementy, które mi posłużą do zbudowania tunelu na pociąg w Lego Mieście. Już niedługo się za to zabiorę. Będzie to fajny projekt. I mamy też sporo takich elementów. Kto wie, ten wie, po co mi to. To będzie tak połączone jakby z tymi kolorowymi yy, gruszkami. Kto wie, to wie, po co to. Kto jeszcze nie domyślił się, co będę budować w Lego Mieście, to dowie, dowie się już pewnie za tydzień z odcinka z Lego Miasta, bo wracamy do Lego Miasta. Mamy sporo właśnie takich od, y, elementów, y, gdzie można coś przyczepić. Y, mamy z żółtych elementów sporo. Jeszcze coś jeszcze ciekaw, ciekawego tutaj jest. Y, no chyba nie, no dużo brików, dużo brików. Wiem, że to się nie zawsze opłaca na lego kropka com, y, no ale to tak dokupiłem. No tak naprawdę najważniejsze elementy to są te y, z Lego właśnie. No i ogólnie fajne zamówionko, fajne zamówionko. Teraz jeszcze sprawdzę, czy wszystko się zgadza. I no i to tak naprawdę tyle z tego haulu. No miało być zdecydowanie większe, ale niestety, niestety D P D zgubiło moją paczkę. Niestety. Ja nie mogę, ja już myślałem, że Lego mi klocków zapomniało przysłać, a zostały jeszcze dwa w woreczku. Zawsze widzę, sprawdzajcie, czy żadne elementy nie zostały w woreczku. To są też takie zwykłe elementy. Dobra, i chyba wszystko się zgadza. Mam nadzieję, że haulik Wam się podobał. Przypominam, że odcinki są teraz dwa razy w tygodniu. A pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. To tyle na dzisiaj. Elo, nara!